Ambroży Grabowski był przybyszem z prowincjonalnego miasta, który całe swe długie życie związał z Krakowem, gdzie przez ponad siedemdziesiąt lat mieszkał, pracował i tworzył, także tworzył legendę Krakowa właśnie. W tysiąc osiemset osiemnastym roku przy rynku głównym otworzył małą księgarnię i antykwariat, które w dwie dekady pozwoliły mu na zdobycie pokaźnego majątku, który dał mu szansę, by poświęcić się pasji, kolekcjonerstwu oraz pisarstwu o dawnym Krakowie. Sławę zdobył historycznym opisem miasta Krakowa i jego okolic z tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku. Sukces wydawniczy przeszedł najśmielsze oczekiwania i sprowokował kolejne wydania, w które autor wkładał dalszą żmudną pracę archiwalną. Grabowski dotarł wcześniej do niszczejącego archiwum miasta Krakowa, które mieściło się w wieży ratuszowej na rynku głównym. Odtąd zaczął gromadzić i analizować kolejne świadectwa niegdysiejszej świetności Rzeczpospolitej i jej dawnej stolicy. Ogrom kolekcjonerskiej pracy wykonanej przez Grabowskiego budzi do dziś podziw. Spośród setek dokumentów i rycin, które znalazł, były i takie, które powstały kilkaset lat wcześniej. Przedstawiana dziś książka Grabowskiego, stanowiąca kontynuację wątków podjętych w historycznym opisie, to pozycja, która ukazała się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym czwartym roku pod tytułem Skarbniczka naszej archeologii, obejmująca średniowiekowe pomniki wojennego budownictwa Polaków, wiadomości do dziejów sztuk pięknych w Polsce oraz wspomnienia z naszej przeszłości i temu podobne. Był to zbiór niezwykle ciekawych informacji z historii Polski od czasów najdawniejszych, które zgromadził autor. Dotyczyły nie tylko malarstwa, rzeźbiarstwa, snycerstwa, rzemiosła, nauki, wydawnictw, ale przede wszystkim architektury. Zawierała bowiem ta książka opisy różnych budowli krakowskich, przy czym niezwykle ciekawe są opowieści dotyczące baszt i bram krakowskich, a przede wszystkim bogate zilustrowanie tych opowieści. Ilustracje znalazły się na końcu książki w apendiksie. Po stu pięćdziesięciu latach od śmierci Grabowskiego prace napisane przez niego stanowią encyklopedię wiedzy na temat dawnego Krakowa i jego mieszkańców. Zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do działów książki i inne obiekty polskie do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, historia Polski, rzemiosło artystyczne, architektura, Cracoviana oraz książki z grafiką.